Witam Was wszystkich. Dzisiaj jedziemy z Hondzią na przegląd. Tak się składa, że akurat dziś przypada następne badanie, no i jedziemy zobaczyć. Myślę, że tam nie powinno być problemu, no opony są git. Wszystko działa, wszystko jest sprawne, motocykl jest można rzec normalnie jak nowy, nie? No także myślę, że to tylko formalność. No ale zobaczymy, może czegoś nie wiem. Także widzimy się na stacji. To ta sama droga na stację, którą jadę, to nic specjalnego. Zresztą w ogóle nie wiem, czy mi się dzisiaj coś <laughs> specjalnego uda nagrać po prostu. No ale widzimy się później. Ze stacji i tak jak mówiłem, to była tylko formalność. Maszynka jest sprawna, zdrowa, ładna i gotowa do jeżdżenia. Także jedziemy, nie? Co tam? Przejedziemy se tu tędy przez blokowisko. I kurczę, mały problem ogólnie jest, no, znaczy problem, no nie problem, no ale nie ma dzisiaj z kim pojeździć. Dzisiaj będę sobie sam latał. Tak gorąco. Dobrze, że mam kurtkę meszową, jak się jedzie, to jeszcze jest git, nie? Ale jak trzeba gdzieś stanąć chociaż na chwilkę, to jest naprawdę masakra. No ale jakoś tak nie lubię jeździć na zdrabkę, nie jeżdżę w ogóle tak. Ja już miałem małą przygodę na motocyklu, nie na tym co prawda, w ogóle nie na tego typu motocykla, ale miałem i lepiej się jednak spocić, niż potem co najmniej 2 miesiące męczyć. Więc nawet w upały jadę ubrany, no. Czy to dobrze, czy to źle. Jeden powie, że bardzo dobrze, drugi powie, że a, bo jesteś cienia, jeździć nie umiesz, tak? Ostatnio jeden się wypowiedział, że on jeździ na zdrabkę, bo on umie jeździć. Tak, on umie jeździć. O ile to prawda w ogóle, bo często widać na filmikach, że akurat tam, tak piszą ludzie w komentarzach, mistrz prostej, no ale dobra, ja nie mówię, że jestem lepszy, że umiem, że coś tam, coś tam, ale po prostu, bo mogę, widzicie, zagadałem się, o, ale że możesz umieć jeździć, jak chcesz. Jak cię ktoś szturchnie na drodze, to zobaczymy wtedy, jak umiesz jeździć. No. I wymyśliłem teraz, że jadę sobie zobaczyć do szkoły jazdy, do której uczęszczałem, w której robiłem prawo jazdy na motocykl, bo na samochód robiłem lata, lata temu w szkole, która już nie istnieje, też lata.
Z racji tego, że właściciel, no po prostu, no, na każdego kiedyś przychodzi koniec, no i na mnie też pewnie przyjdzie, jak i na was wszystkich. Oby jak najpóźniej. No i szkoły już nie ma. A teraz prawo jazdy robiłem stosunkowo niedawno, bo w 2020 roku prawo jazdy na motocykl. Więc tutaj nie ma problemu. Z szefem Darkiem może nie za często, ale kontakt jakiś jest. Znamy się. Czasem się gdzieś spikniemy. Czasem zadzwonimy do siebie, no ale jest facet w porządku. Także jedziemy zobaczyć, czy jest w pracy. Może się urlopuje, w końcu są wakacje, nie? Także zaraz zobaczymy. O, Jarek, kierunku nie wyłączyłeś. Czasem mi się to zdarzy, no nie często, ale chyba jest. Bo widzę jego samochód. Zapierdziela tą małą motorówką. Oczywiście jak na możliwości tego sprzętu, nie? Ale <laughs> Dawid jest ostry zawodnik. Idzie jak przecinak. Także widzicie, miał być tylko przegląd, no a złożyło się jak złożyło. <laughs> Znowuż coś tam. No ale fajnie, no. Szkoda tylko, że jest aż tak gorąco. No Dawid fajnie na zdrapeczkę. No ale co, na motocykl ma się, na motocykl, na skuter ma się poubierać. Chociaż no, byłoby i chyba dobrze, nie? W skuterze takim 125 też jak przyłożysz, może nie jak przyłożysz, może jak się wyłożysz na asfalcie, to wcale nie będzie lepiej niż na moim motocyklu. No ale tak to jest. W każdym razie teraz lecimy po jakiś olej samochodowy. Olej do Dawida maszyny i co dalej, nie wiem, zobaczymy. Tam gdzieś jakąś taką małą trasę zrobił choćby nawet. Nie wiem, zobaczę, może Dawida namówię, może chociaż jakiś Cieszyn machniemy. Nie wiem, będziemy widzieli. A na razie to se pykamy.
Troszkę za wolno, jak na taki upał. Za mało wieje. No ale to z racji tych samochodów, tych ograniczeń, a nie możliwości Dawida sprzętu. Pojedzie na lewo? Nie pojedzie. Gdzie stał uczciwie. No go, go, bo się zmieni zaraz. I Dawid nie ma dalej interkomu. No to jest trochę denerwujące, bo nie ma jak z nim porozmawiać podczas jazdy. Tylko jest tak, Franek, jedziemy tu? No dobra, no jedziemy. <laughs> Okej, no. Mam nadzieję, że szybko to zmieni. Dzisiaj a propos to Dawid miał ogarnąć jeszcze badania na prawo jazdy, na kurs prawa jazdy, żeby móc profil kierowcy założyć. Ale czy to zrobił, jeszcze go nie pytałem. Przemalował sobie koła, felgi. Tak i jedną, tak i drugą. Tylko ten kolor z tej strony słabiej widać. No ale jest. Fajnie mu to wyszło, ładnie. A tutaj, jak się nie mylę, pokażę wam, gdzie powstają nasze słynne Prince Polo. Fabryka w Cieszynie. Właśnie tutaj. O, zakaz, a chcieliśmy tam jechać, no to nie pojedziemy. Chcieliśmy tam dojechać. Dlatego pozamykane te drogi. Tam do rynku to nie. Objazd jest w lewo. Do granicy Aleja Łyska. No to jedziemy w lewo, no tak pokazywało. Czyli całkiem od drugiej strony, no tak. Można by było inaczej, ale w sumie to i tak nie wiem, czemu ich posłuchałem. Dobra, tutaj śmigniemy według objazdu.
Cieszyńska Wenecja. Tutaj coś teraz działają. To jest, Dawid, ta cieszyńska Wenecja. Tam masz bar, jak chcesz, to możesz siedzieć prawie nad wodą. Myśmy tam chodzili na kawę kiedyś i na lotki. <laughs> Dobrze, że człowiek ma jakieś umiejętności po enduro, bo tutaj ten wjazd tam przed chwilą to był faktycznie dziwny i ekstremalny. Tutaj to normalnie by szło skoczyć. Dawid, wyciśnij z niej więcej. 108 było najwięcej, ale to było z góry. U nas deszczyk. Na szczęście już się kończy. I chyba będzie dało się jechać dalej. Zobaczymy. Stoimy pod daszkiem w takim jakimś, co to jest? Restauracja, łowisko u babci przy Wiślance. Także dzięki babciu, że mogliśmy się pod dachem schować, nie? Patrzcie, nie wiem, czy to kamera odda, raczej nie, ale jakie piękne, czerwone. Ale tak naprawdę te słońce, no, wyglądało super. Nie wiem, czy jeszcze za chwilę będzie widać. I już jesteśmy bliżej swoich rejonów, no ale jak widzieliście, ten deszcz nas złapał. Trzeba było trochę odczekać. Także nie było to zbyt długo, no ale jednak. Potem pomału jechać, bo wszystko mokre. Te samochody, które jadą obok was, przed wami, to wiecie, jak zawsze taka mgła się tworzy. No, widać te słońce jeszcze. No, pewnie kamera tego tak nie odda, no ale... No ale cóż. <laughs>
Żeby na Wodzisław jak najcicho.
No to ale to lepiej tędy. Ja. Dawaj, dawaj, chłopie.